Cześć, Fed z tej strony. Jesteśmy przed wspaniałą kolejką osób czekających na Destiny i szczerze mówiąc troszeczkę współczuję tym ludziom, że czekają tyle na tak krótkie demo. Ja miałem ten komfort, że poszedłem na zamkniętą prezentację, w ramach której ograłem trzy te same klasy z ich nowymi specjalizacjami i de facto demko jest bardzo krótkie i zajawia nam tylko, bardzo szybko zajawia nam to, co się będzie działo w dodatku The Taken King. Chociaż zupełnie szczerze przyznam, jestem osobą, która grała w oryginalne Destiny, przeszła fabułę, bo nie nazywajmy tego ambitnie fabułą bez cudzysłowu. I cóż, nie sprawdzałem dodatków DLC, czekam teraz na Legendary Edition, które będzie zawierało wszystkie rozszerzenia w komplecie. Pograłem chwilę, porozmawiałem z twórcami. Wygadali mi się zresztą nieco przed czasem, że Destiny będzie oferowało graczom, którzy dołączą do rozgrywki, a mieli jakąś przerwę, albo dołączą i będą bardzo szybko chcieli zagrać w fabułę rozszerzenia, takie nazwijmy to boostery, więc oczywiście obyło się jeszcze bez detali, natomiast na pewno będzie możliwość podbicia postaci do poziomu optymalnego, tego, który będzie wymagany przez najnowsze rozszerzenie. Bardzo mi to ułatwi życie, bo zupełnie szczerze nie chciałbym szukać w tej chwili graczy, którzy chcieliby ze mną grać w stare DLC. Natomiast co powiedzieć o samym dodatku? Misja była na tyle krótka, że nie zdążyłbym powiedzieć Nabuchodonozor, żeby skończyć całość. No to jest raptem dwie, trzy strzelaniny, jeden pojedynek z bossem, od którego de facto zaczyna się to rozszerzenie. Klimat jest bardzo fajny i to zupełnie szczerze mówię z ręką na sercu, nad tym, które jeszcze mi pozostało po tych targach i po moich komentarzach. Generalnie jestem ciekaw tego, jak wypadnie całość The Taken King. Sam ten teaser, który dla nas przygotowano, był bardzo fajny. Te nowe specjalizacje, w moim przypadku gram Wizardem i uczucie, gdzie gramy jak Palpatine strzelając z rąk piorunami, jest super. W dwóch pozostałych przypadkach, w przypadku Huntera jeszcze dałbym się przekupić na zagranie troszeczkę, sprawdzenie tej nowej specjalizacji. Tytan to już nie moja klasa, chociaż sprzeczałem się troszeczkę z jednym z twórców, który bardzo upodobał sobie właśnie tę nową moc z młotem. Więcej nie pokazano, to jedynie krótkie, krótkie demko pokazujące nam, jak będzie wprowadzana nowa fabuła, jak będą działały te specjalizacje. Czekam na premierę jesienią, no i zobaczymy, co jeszcze pokaże Bungie.
Nie umiem wam powiedzieć, jak nastrajam się całościowo. Odpadłem po oryginalnym Destiny, mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Zwłaszcza, że będę inwestował w Legendary Edition, które też potrąci troszeczkę z dziennikarskiej pensji. Ruszamy na dalsze hale. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.